Nawet Elon Musk niedawno powiedział, chcecie długo żyć, grajcie w tenisa stołowego. Najlepsi zawodnicy na świecie zarabiają po kilka milionów dolarów. I NASA zbadało głowy młodych zawodników, dorosłych zawodników i też weteranów, zawodników, którzy grają w wieku nawet do stu lat. U dzieci bardzo wspomaga koncentrację i taką świadomość tu i teraz. Ale jest też dla starszych zawodników udowodnione, że nie ma chorych zawodników w podeszłym wieku, chorych na Alzheimera. O najbogatszych ludziach w Stanach Zjednoczonych takie krótkie informacje, to większość w którymś momencie życia z nich uprawiało jakiś sport.
Podsumowując, można powiedzieć, że można sobie zapracować na miano bycia utalentowanym. <laughs>
Tak, tak, tak to wygląda i często tak jest. Zawodnicy w Polsce też zarabiają bardzo fajne już pieniądze. Poznałem kilka języków, którymi teraz się biegle posługuję. To są takie jakby dodatkowe plusy z takiej kariery międzynarodowej. Zawodnik powinien przede wszystkim rozwijać swoją najsilniejszą stronę, tą, którą wygrywa, tą, którą ma wyjątkowo. To się wygrywa nie tym, tymi załatanymi, słabymi rzeczami, tylko tym, co masz wyjątkowe, co masz najlepsze. Kluby w małych miasteczkach też mają budżety milionowe.
Bardzo Was proszę o łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, ponieważ to pomaga algorytmom YouTube'a pokazywać te treści wszystkim zainteresowanym.